Twoja godzina właśnie wybiła. Już nikt ci nie pomoże. Nie chciałeś współpracować? To teraz będziesz leżał w piachu. Tak, chyba wiem, kto go zamordował. Twój pierwszy raz, tak?
Tak, tak.
Słuchaj, pierwszy raz zawsze boli. <laughs> Weź wyluzuj, stary, bo wyglądasz, jakbyś kogoś miał zaraz oskalpować, a nie kupić dragi. Aktor powinien sobie poradzić w każdych warunkach. Dlatego wziąłem się w garść. To jest mój startup. Chciałem rzucić się z mostu, ale to nadało sens mojemu życiu. Wiesz co, może pogadasz sobie ze znajomkami Malwiny ze szkoły. Co? Oni powinni coś wiedzieć. Szczerze, wydaje mi się, że dla takiej laski byłby to bardziej atrakcyjny partner niż dwudziestodwuletni student na utrzymaniu rodziców. Tato, myślisz, że miłość może pokonać wszystkie przeszkody?
Tato, powiedz im, powiedz im wszystko!
Panie Brzeski?
Tato, ja dostanę dożywocie!
On tak leży i się nie rusza. Musimy coś zrobić. Wezwać karetkę, lekarza, cokolwiek. On już nawet nie jęczy.
On nie żyje.
Jak nie żyje?
Normalnie, musimy się go, musimy się go pozbyć, zanim matka wróci.
Darek! Darek, jak pozbyć? Słuchaj, może byśmy tego Franka przenieśli w jakieś inne, lepsze miejsce, co? Z niego też dorwiemy Olgierda, nie? Słuchaj, stary, nie chcę mieć dzieciaka na sumieniu. I chcieliśmy jakoś to zrobić. Tylko że to nie wystarczyło. Dlatego napadliśmy na ten sklep. Tato, ty chcesz mi powiedzieć, że ja mam dwadzieścia pięć tysięcy, tak?
Tak, no ale słuchaj, nie na teraz i nie na swoje zachcianki. Tylko podobnie jak z lokatą. Na przyszłość.
No nie, no ja walę jakąś przyszłość, kurde, tato! Nie możesz mi chociaż dać zaliczki na mój ukochany motocykl? Naprawdę, naprawdę o nim marzę, tato! Ja na tą właśnie wizytę czekam trzynaście i pół miesiąca. trzynaście i pół miesiąca. To jakieś czterysta dziesięć dni, dziewięć tysięcy osiemset czterdzieści godzin, pięćset dziewięćdziesiąt tysięcy czterysta minut i trzydzieści pięć milionów czterysta dwadzieścia cztery tysiące sekund. A mało nie bierze, nie? Jak mówi moja mama, nie od razu Kraków zbudowano, czy tam Rzym. Więc może więcej trochę szacunku. Ja mogę być królem, raper, A ona będzie Lady Lagerą. Masz tam, kobieto, zapłacić za ochronę. Tak? Od teraz na tej ulicy rządzi król, czyli ja. A z królem się nie dyskutuje. A wiecie co? Ja dzisiaj mam urodziny. To znaczy, ja nie wiem, czy to jest dziś, ale ja czuję, że to dziś. Krystian mam na imię.